Simon Says Recycling.
Czyli Szymon mówi recykling. Dzień dobry, dobry wieczór wszystkim tym, którym bliski jest temat przyszłości naszej planety. Witamy w podcaście, czyli Szymon mówi recykling.
Simon Says Recycling. Dzień dobry, nazywam się Szymon Dziak-Czekan, jestem przedsiębiorcą, recyklerem, ojcem rodziny, a przede wszystkim orędownikiem idei zrównoważonego rozwoju. Chciałbym, aby nasz podcast przybliżył Wam wszelkie zagadnienia związane z recyklingiem, zrównoważonym rozwojem i gospodarką obiegu zamkniętego. Obiecuję, że nie będę przynudzał, pomoże mi w tym Bogna, z którą od lat prowadzimy recyklingowe dyskusje.
A ja mam nadzieję, że obalimy nie jeden mit i dzięki nam dowiecie się, co się dzieje z naszymi odpadami, dlaczego warto je segregować i do którego pojemnika wrzucać kości, a do którego ości. Nazywam się Bogna Komorowska-Jędrzejewska, również jestem przedsiębiorcą, mamą i wielką fanką sztuki konwersacji. Boże Narodzenie. Boże Narodzenie w końcu przyszło. To jest czas tak kolęd, prezentów, spotkań, wspaniałych zapachów, tradycyjnej polskiej kuchni. Czym dla ciebie są święta?
Wiesz, Bogna, ja pochodzę z Mazur, więc tam rzeczywiście było bardzo tradycyjnie. Mi te święta, można powiedzieć, z lat 90. Kojarzą się z jeziorem, które jest zamarznięte, z bieganiem po lodzie, hokej na lodzie, bojery, bo jestem żeglarzem, więc w zimie wiadomo, nie można żeglować, więc można latać na bojerach.
Serio? Ty takie rzeczy robiłeś?
No oczywiście, może to jest bardzo, bardzo szybki sport, nawet do 100 km na godzinę. Tak, na lodzie.
Naprawdę?
Tylko musi być tak zwana szklanka, czyli nie może być za dużo śniegu na lodzie, więc najlepszy jest taki lód kilka...
A na którym jeziorze na Mazurach takie rzeczy się działy?
No, Śniardwy, największy w Polsce.
Wracajmy do świąt i szkołę średnią i studia kończyłeś w Stanach. No i polskie święta to my doskonale wszyscy znamy. A jak w Stanach to wygląda? Byłeś sam bez rodziców? Jak tam te święta po pierwsze ze względu na rozłąkę z rodziną, a po drugie ze względu na odmienność kulturową?
To znaczy Amerykanie są bardzo przyjaźni i naprawdę kochani. Często niektórzy mówią, że może czasami to jest jakiś taki sztuczny uśmiech, że to nie jest szczere, ale mi się wydaje, że jak ktoś jest dla ciebie miły, no to trzeba to doceniać i ja akurat lubię ten jakby sposób, to znaczy, że lepiej być miłym dla ludzi, a nie niemiłym. No w Polsce to różnie z tym bywa.
Bo to nic nie kosztuje.
Ale jeśli chodzi o takie tradycje, to można powiedzieć, że teraz po tych 20 latach, bo ja liceum skończyłem 20 lat temu, no to te święta w Polsce wyglądają tak jak 20 lat temu w Stanach. To znaczy, że coraz więcej, bardziej kolorowo, rzeczywiście już po Halloween zaczynają się choinki w sklepach, tak?
A,
No nie wiem, czy pamiętasz, ale na pewno pamiętasz, że kiedyś te choinki to u nas się pojawiały, wiesz, 2 tygodnie przed świętami.
zgadza się, pojawiały się 2 tygodnie przed świętami i byliśmy wszyscy zbulwersowani, że tak wcześnie pojawiają się ozdoby świąteczne w sklepach, prawda? To był szok dla nas.
Tak, a teraz wszyscy się przyzwyczaili już te choinki, tak nawet jak się zaczęły Mistrzostwa Świata w Katarze, to już tam widać było choinki stały w Dubaju, tak?
<laughs> Tak, czyli to normalne.
Ale mnie się wydaje, że to też jest święta Bożego Narodzenia w Stanach są związane ze świętem Dziękczynienia, prawda? Czy ty tam też miałeś przyjemność uczestniczyć w takim święcie?
To znaczy tak, oczywiście święto tak zwane Thanksgiving i właśnie po Thanksgiving już się zaczyna, Thanksgiving to jest duży indyk, a później już przygotowanie do świąt, no i co? Kupujemy, kupujemy. Pamiętam, jak właśnie przyjechałem do Stanów, dla mnie był taki większym szokiem, taki chłopak trochę, już nie powiem wschodniej Europy, ale środkowo-wschodniej Europy. To dla mnie było szokiem, że po prostu w tych tak zwanych basements, czyli w tych garażach amerykańskich po prostu mieli tyle tych zabawek, że można było <laughs> całe miasto w Polsce obdzielić. U nas jeszcze tego wtedy nie było. Teraz już polskie dzieci mają, myślę, że tyle samo zabawek, co dzieci amerykańskie. Ale tak jak mówię, no dzisiaj mamy temat recyklingowy, czyli reduce, reuse, recycle. No to warto się zastanowić właśnie, jak kupujemy te prezenty, co można było wykorzystać z zeszłego roku. <laughs>
No tak, ale teraz mamy już Wigilię, więc czasu nie cofniemy, trochę już nakupiliśmy, więc pozostańmy w klimacie świąt, pozostańmy w klimacie świąt i potraw wigilijnych. Jak to wyglądało w Stanach?
Wiesz co, to bardzo jest ciekawe, dlatego że w zależności od tego, jakie rodzina ma pochodzenie, bo wiadomo, że Stany to jest kraj emigrantów, imigrantów, w zależności od pochodzenia albo je się Wigilię wieczorem w 24, albo już w pierwszy dzień świąt. Wiele, czyli myślę, że te protestanckie rodziny zaczynają na drugi dzień. Znaczy może tak, w pierwszy dzień świąt, a na przykład osoby z polskim czy katolickim pochodzeniem zaczynają właśnie w Wigilię, znaczy można w Wigilię świętować. Oczywiście bez mięsa, chociaż myślę, że w Polsce też już jest w zależności, tak? Niektórzy już jedzą mięso, niektórzy nie. Natomiast dla mnie to był szok w jednej z rodzin, w których mieszkałem, że nie było tej Wigilii, tylko to był ten pierwszy dzień świąt się zaczynało imprezować, a 24 to do wieczora jeszcze w pracy.
Ale to jak ty się czułeś? No bo rodzice już w Polsce świętowali, a ty w Stanach.
Jeszcze nie było Skype'a nawet, więc ja jeszcze wysłałem faksem <laughs> listy do moich rodziców, bo z e-mailami też jeszcze różnie było. Więc to jeszcze trochę był inny świat, to jeszcze był przed tym światem cyfrowym. To rzeczywiście się bardzo, bardzo tęskniło za prawdziwymi polskimi świętami.
A co cię tak najbardziej szokowało podczas tych świąt w Stanach? To co było takiego, co cię tak najbardziej uderzyło? No po pierwsze to, że nie było Wigilii, no to dla mnie to duży jest taki obuchem w łeb, bo że nie ma Wigilii. A druga rzecz, co cię tak szokowało?
To znaczy myślę, że jednak w Polsce jest większa tradycja, jeśli chodzi o jedzenie i nawet osoby, które cały rok nie gotują, no to w te święta, czy ten karp, czy pierogi się lepi. I myślę, że te akurat tradycje wracają i to jest takie, ja myślę, że to jest piękne i to jest fajna tradycja i my nie powinniśmy z tym, to jest coś, co nas wyróżnia, że to jedzenie w święta jest takie wyjątkowe. I na przykład Amerykanie a propos świąt zawsze mówili, o wy to jecie te pierogi cały rok. Ja mówię właśnie nie, no może teraz, w ostatnich latach te pierogarnie się potwierały, ale kiedyś to się te pierogi jadło w zasadzie no głównie w święta, tak?
Zgadza się. Pierogi to były przede wszystkim święta. A czy ty próbowałeś Amerykanów przekonać wtedy do polskich jakichś potraw?
Wiesz co, tam akurat ja byłem w Cleveland, czyli to jest, tam było bardzo dużo Polonii, więc w drugą stronę dużo Amerykanów z polskim pochodzeniem po prostu dzwoniło do mnie, że są jakieś polskie sklepy, zabierali mnie na te polskie dzielnice, gdzie już 20 lat temu już Polacy nie mieszkali, tylko
Ich potomkowie.
nie, właśnie już Polacy się wyprowadzili z tych można biednych przedmieści miast na tak zwane suburbs.
A,
Bo tak było zawsze.
przedmieścia. Mhm.
Tak, czyli w latach 50. Przykładowo po wojnie ludzie się zjechali, nie mieli pieniędzy, no to mieszkali w tych, po prostu w miastach, ale w takich, no można powiedzieć, nie najlepszych neighborhoodach, a później już oczywiście jak zarobili jakieś pieniądze, to już ich dzieci się wyprowadziły poza te Polish Village.
A intryguje mnie to, jak ten czas Bożego Narodzenia wyglądał właśnie w amerykańskiej szkole, czy właśnie na uczelni wyższej, na której studiowałeś.
A to
Jak to było? Jak to było w grudniu?
tak, no to grudzień to była sesja.
Aha, no to mnie rozczarowałeś.
Tak, dlatego było bardzo dużo egzaminów i dużo, dużo pracy, bo w studia w Stanach zaczynają się znaczy semestr się zaczyna, czyli semester. Pamiętam, jak przyjechałem do Polski, to mówiłem, właśnie skończy mi się semestr. <laughs> Zaczynały się w połowie sierpnia i kończyły pod koniec grudnia i później po świętach drugi semestr, który trwał do czerwca. Czyli grudzień to był ciężki.
No ale nie było w tej szkole, nie wiem, choinek.
Tak, choinki, imprezy były oczywiście te tak zwane fraternity parties, czyli te wszystkie imprezy tych bractw, no to naprawdę to można było na oddzielny podcast.
No to ja to muszę...
I to rzeczywiście jest tak na amerykańskich filmach, jak do tej pory jak ludziom opowiadam, co tam się działo, no to są zszokowani.
Tak? Tak? No ale uchyl rąbkę tajemnicy.
No myślę, że to nie na dzisiejszy podcast.
Ale jak to? No dobrze, no ale to jak w Bractwie święta wyglądały?
No, imprezy.
Wiesz co, ja mam w głowie taki magiczny obrazek czerwono-zielonych świąt przysypanych sztucznym śniegiem. I to tak zawsze w tych filmach oddaje ducha amerykańskich świąt. I czy faktycznie to wygląda tak jak na filmach z Chevy Chase'em?
No tak, na pewno jeśli chodzi o dekoracje, no to Amerykanie są wyjątkowi w dekoracji. No nie wiem, dekoracjach, nie wiem, jeśli chodzi o oszczędzanie energii, no to troszeczkę jest to wątpliwe, ale jeżeli chodzi o same takie kwestie wizualne, na pewno jest to piękne i rzeczywiście na tych przedmieściach, kto ma piękniej wystrojony ogród tymi lampkami, no to jest po prostu, to jest na pewno magiczne. I tam, gdzie mieszkałem, czyli w północnym Ohio, było bardzo dużo śniegu, bo tak naprawdę jeśli chodzi o szerokość geograficzną, to jest troszeczkę tak jak no bardzo wysoko i dużo tego śniegu jest. Czasami już w listopadzie było, nie wiem, pół metra śniegu.
Czyli tam nie jest potrzebny ten sztuczny śnieg, który się pojawia gdzieś tam w Miami, bo czasem są filmiki i...
Zawsze... Tak. Tak, ale no zdarzało mi się spędzać może nie same święta, ale już tak jakby te pierwsze dni świąt w Stanach, na przykład w Arizonie, no to tam było tak rzeczywiście, że no w te choinki na tej pustyni to wyglądało dosyć komicznie. Ale też ludzie celebrują święta w takich miejscach.
Mówisz, że jak przyjechałeś do Stanów, było to 20 lat temu, to ten czas Bożego Narodzenia to był czas przede wszystkim zakupów, zakupów, jeszcze raz zakupów, zakupów prezentów, zakupów potraw, to były zakupy, zakupy, jeszcze raz zakupy.
Ale też oglądania telewizji, w tych właśnie te filmy, które są w Polsce, te amerykańskie, na pewno też to jest taka duża tradycja w Stanach, żeby po pierwsze dekorować dom, dekorować ogród i oglądać filmy. To tak trochę na tym to polega. Ale też jeszcze oglądać jakiś futbol amerykański, bo Amerykanie oczywiście, jeśli chodzi o futbol amerykański, to uwielbiają, to później lecą powtórki z całego roku.
No i bardzo dobrze. I teraz nawiązujemy do tych zakupów. Powiedz mi, co potem z tymi opakowaniami, resztkami, odpadami z zakupów, co tam w Stanach się działo i co do dziś się dzieje.
Tak, wiesz co, to jest takie trochę przykre, bo jak ja pamiętam, jak wyjeżdżałem ze Stanów, to chciałem przyjechać do Polski i żeby w Polsce było tak jak w Stanach. Tam są tak zwane blue bins, czyli te niebieskie pojemniki, w których się segregowane odpady wkłada. No ale teraz byłem w zeszłym roku, byłem kilka tygodni, jeździłem po różnych zakładach recyklingowych w Stanach i wygląda to kiepsko. W Polsce wygląda to dużo lepiej niż w Stanach na ten moment.
No to możesz coś więcej powiedzieć właśnie na ten temat, co to znaczy, że kiepsko?
Nie wiesz co to chodzi, to jeśli chodzi o same takie tak zwane poziomy recyklingu, no to w Polsce dochodzimy do około 30% recyklingu. W niektórych frakcjach, na przykład w butelce PET to jest połowa, czyli połowa butelek PET w Polsce idzie do recyklingu, a w Stanach jest to na przykład 8% tylko. Tylko 8% tworzyw sztucznych w Stanach idzie do recyklingu.
Naród amerykański to jest taki w takiej naszej świadomości zbiorowej ikona konsumpcjonizmu.
Tak.
No i teraz właśnie pytanie, co z tymi odpadami, jak ty to widziałeś z pozycji osoby, która tam mieszkała w tych amerykańskich rodzinach, jak tam wyglądało segregowanie odpadów, jak tam wyglądała ta świadomość i jak to było 20 lat temu, jak to jest teraz. Chodzi o święta.
Tak, myślę, że jest regres. To znaczy myślę, że w latach 90. to był rozwój, w Stanach to był rozwój właśnie segregacji u źródła, ale niestety tam poszło to w złym kierunku. To znaczy, że Amerykanie, a może firmy amerykańskie poszły w kierunku oszczędności, a nie ochrony środowiska. I też widzimy, tak, jeżeli mówimy o klimacie i tak dalej, to Stany, no to tak naprawdę jest dużo PR-u, ale jeśli chodzi o takich realnych działań jest mało. I rzeczywiście tam jest tak, że dużo tych odpadów trafia na wysypiska. Tam po prostu wysypiska są takie tanie, bo tam mają, znaczy do tej pory mieli tyle tych To pogadam o smutniejszych rzeczach, to mogę ci powiedzieć, gdzie zazwyczaj na przykład w południowych Stanach są wysypiska śmieci usytuowane w tak zwanych no, miejscach, gdzie rządzą Indianie, tak? Bo amerykańscy Indianie dostali od rządu amerykańskiego jakieś tam regiony, w których zarządzają tym.
Mhm.
No, można powiedzieć, są właścicielami tej ziemi, więc często jest tak, że oni po prostu wykorzystali to jako składowisko odpadów i teraz w wielu miejscach jedzie się całymi milami, po prostu plastiki, wszystkie w szkło, wszystko leży na wysypiskach.
A wróćmy do świąt. Szymon, mnie interesuje, co taka housewife <laughs> robiła po na przykład pierwszym dniu świąt z tymi wszystkimi opakowaniami po jedzeniu, które przyniosła 4 dni wcześniej z supermarketu.
Znaczy, nie wiem, czy ty chcesz to słyszeć.
Tak, chcę. Bo to nagrywam ten podcast.
W Stanach jest tak, że jest bardzo dużo marnotrawienia żywności. Znaczy tam jest jakieś, zamówi jedzenie, zawsze tego jedzenia jest dużo, te porcje są olbrzymie. Dużo, dużo jedzenia zamawia się, tak jak teraz w Polsce po prostu z dostawą albo się odbiera.
Mhm.
Ale na drugi dzień już się chce coś innego zjeść, więc całe, wszystko to idzie do zmieszanych po prostu jakoś, już nawet tak, wrzucają, no opakowanie czasami jeszcze jest, czy to będzie tłumaczone na angielski?
Razem z opakowaniem.
Chyba nie. <laughs> A może być powinno, ale nie, dużo jedzenia niestety się wyrzuca i to jest tak, że u nas jednak z jednej strony 20 lat temu pamiętam, że te takie doggy bags, czyli że brało się opakowanie, jeżeli się nie skończyło jakiegoś posiłku w restauracji, to można wziąć było to do domu.
Może ktoś sobie przetłumaczy. Ale wiesz co... Mhm.
To mi się bardzo podobało i to w Polsce, pamiętam, przyjechałem <laughs> jak pierwszy raz, wiesz, 20 lat temu powiedziałem, czy mogę <laughs> resztkę mojego obiadu zabrać do domu, to ten kelner patrzył na mnie, wiesz, oczywiście to mi się podobało, ale jedzenie się bardzo dużo wyrzuca.
Na mnie do dziś tak patrzą.
Bardzo dużo się marnotrawi żywności w Stanach.
Czyli 20 lat temu się wyrzucało i do tej pory się wyrzuca bardzo dużo.
Tak.
Mhm. A co właśnie z opakowaniami po prezentach chociażby?
No tam się wrzuca się do tych blue bins, czyli do tych niebieskich pojemników, ale no akurat
No wiesz, ja ciągle zmierzam do tego, żeby zapytać, to nie chodzi o ocenianie Amerykanów, tylko chodzi o złapanie takiej różnicy kulturowej w świadomości. Czy tamta świadomość jest taka co najmniej jak nasza, czy ona jest inna, czy to nie jest ten czas, czy Amerykanie są na czym innym skoncentrowani?
wiesz co, pamiętaj, że my, większość naszego społeczeństwa jeszcze pamięta tą w ekonomię niedoborów, czyli no, ten nieszczęsny PRL, w którym naprawdę w Polsce było biednie.
Mhm.
No ja akurat, wiesz, no byłem jeszcze wtedy mały, ale pamiętam te puste półki, ten ocet i wiesz, i w zasadzie nic więcej.
Mhm.
Kartki, jakieś tam peweksy i to powoduje, że te pokolenie, czyli całe pokolenia w Polsce jeszcze są nauczone oszczędności.
Z naszymi dziećmi, no różnie to bywa, ale trzeba nad tym pracować, tak, żebyśmy, bo są jakieś nawyki, które my mamy, na przykład z tym oszczędzaniem światła. Teraz jak był kryzys, czy jest kryzys energetyczny, to nagle, wiesz, przypominamy sobie, że nasza babcia czy mama mówiła: wyłącz światło, wyłącz światło, wyłącz światło.
Tak, tak.
Znaczy w moim domu zawsze była ta taka no, kara, którą ja też czasami opłaciłem, czyli 5 zł za niewyłączone światło. I później wszystko do skarbonki na jakiś tam słuszny cel. Ale teraz nagle od 2 miesięcy zaczęli ludzie w telewizji o tym mówić, że oszczędzajmy energię. Wow.
Wróćmy do źródła pytania o tę różnicę świadomości, różnice kulturowe w świadomości tego, że nasze małe czyny, czyli na przykład niesegregowanie odpadów, czy nadkonsumpcja, mają ogromny wpływ na środowisko, na to, w którą stronę zmierza w ogóle ludzkość.
Wiesz co, myślę, że Amerykanie żyją tu i teraz. I to jest taka jakby takie no carpe diem i z wszystkimi tego konsekwencjami. Więc często myślę, że oni się nie zastanawiają, jaki to ma wpływ na środowisko. To znaczy z jednej strony wiedzą, że recycling jest dobry i tak dalej, ale no jest to takie też bardzo egocentryczna kultura, gdzie no jeżeli mi się nie chce i ja w tym momencie mogę sobie coś poglądać w telewizji, to po co mam jakieś coś więcej z tym robić, tak?
Zaprzątać sobie głowę innymi rzeczami.
Tak. Chociaż Amerykanie segregują, tylko że no różnie to bywa to też.
Mhm.
Ale świadomość moim zdaniem jest niska.
Rok mieszkałeś w Szwecji. Jak tam wyglądają święta Bożego Narodzenia? Jak tam wygląda ten czas przed świętami, czyli grudzień?
Wiesz co, Szwedzi to tam mają taki tak zwany work-life balance i tam jeśli chodzi o pracę, no to tak, nie, Szwedzi są bardzo pracowici.
Święta cały rok. <laughs>
No akurat teraz jestem na etapie oglądania na Netflixie tego filmu o Spotify'u. I no, rzeczywiście, jak ktoś mało wie o kulturze szwedzkiej, to warto zobaczyć, bo Szwedzi tak po prostu oni taki mają slow life. I tak samo jeśli chodzi o grudzień. Grudzień to już jest julbord. Julbord to jest takie spotkanie wigilijne. No i tak od początku grudnia to już tam za dużo się nie pracuje. Tak jak w lato. W lato też, jak no, dla Polaków to może być szokujące, że wysyła się e-maila 1 lipca, a jest napisane tak zwany autosvar, to znaczy, że taki autoresponder, czyli wiadomość zwrotna, że <clears throat> jestem na urlopie, wracam 20 sierpnia, czyli na przykład na 6 albo na 8 tygodni. I to jest, no, z tego co pamiętam, nawet chyba w prawie szwedzkim jest to ujęte, że można mieć 6 tygodni. Trzeba wziąć tam 4 czy 6 tygodni urlopu.
No to jest niesamowite.
Może kiedyś my też będziemy tak, wiesz, zamożnym społeczeństwem, że nie będziemy musieli w lato pracować.
No tak. A jak te święta, czym te święta pachną w Szwecji? Czym one pachną?
Glück.
Co to jest?
<laughs> To jest takie grzane wino, są różne wersje albo z alkoholem, albo bez, na jakichś takich
W przyprawach.
Takich ziołach, bardzo smaczne, no trochę jakimś takim Jägermeisterem mi się to kojarzy, ale też są różne rodzaje, ale to jest rzeczywiście przez całe święta to jest, dużo się tego pije. A tak, jeśli chodzi o jedzenie, no nie wiem, jak u nas w Polsce myślimy, że mamy wspaniałego śledzia i mamy, ale ile, może dwa rodzaje, a w Szwecji no to byłem zszokowany, bo jest, nie wiem, 70 różnych rodzajów tego śledzia i dla mnie to był szok. <laughs>
No i ten śledź jest przede wszystkim w święta spożywany.
Tak, bardzo dużo się je, ale tego śledzia, w ogóle ryb.
A jak jest z podejściem do alkoholu w Szwecji i w Stanach? Jak to wygląda?
Jakiego alkoholu?
No każdego alkoholu w święta.
W Szwecji jest tylko jeden sklep, który sprzedaje mocny alkohol, czyli na stacjach benzynowych możesz kupić piwo, które ma tam, nie wiem, 2%, czyli jest takie słabe, tak jak w Polsce na stadionach. A jeśli chodzi o wino i wódkę, możesz kupować tylko w tak zwanym Systembolaget. To jest taka jakaś sieć sklepów państwowa i tylko tam można kupić mocne alkohole. I to jest bardzo obwarowane, znaczy, że nie wiem, z tego co pamiętam, w weekendy, czy tam po którejś godzinie, czy w weekendy nie można kupić. Czy jak się wina nie kupi w piątek, to już w niedzielę się nigdzie nie kupi. Ale Szwedzi myślę, że lubią alkohol, bo tam jest, wiesz, tak zimno i ciemno <laughs> w zimie, że rzeczywiście moim zdaniem oni dużo spożywają tego alkoholu, ale no, wino, te wino grzane, piwo.
Mhm. A co potem z opakowaniami się dzieje w Szwecji?
No właśnie, Szwedzi. Jeśli chodzi o Szwedów, to w zeszłym roku już był taki rekord, który padł, że 99% odpadów było albo poddane odzyskowi, albo recyklingowi. Czyli 100%. Oni w zasadzie kilka lat temu przestali składować, czyli wysyłać na wysypiska odpady komunalne. Wszystko jest przetwarzane. Oczywiście nie wszystko idzie do recyklingu i też mieli z tym problem, to znaczy, że znaczna część szła do odzysku energetycznego, czyli odzyskiwać z tego energię zamiast recycling, ale i tak, no to jest w ogóle szok, tak, że tam naprawdę jeśli chodzi o ochronę środowiska, o naturę, powietrze jest czyste, woda jest czysta, w każdym w zasadzie miejscu w Szwecji można pić wodę i ona jest po prostu pyszna, no, lepsza niż u nas, nie wiem, jakaś tam mineralna. No ale to jest naprawdę, to jest, Szwedzi bardzo dużo, czy w ogóle Skandynawowie, Norwegia, Dania, Finlandia, Islandia też przywiązują bardzo dużą uwagę do ochrony środowiska i oni to traktują poważnie.
No i to jest ważne, że traktują to poważnie, a z drugiej strony nie żałują sobie właśnie świąt Bożego Narodzenia, nie żałują sobie dobrej atmosfery, nie żałują sobie imprezy i ich święta chyba też są bardzo kolorowe. My mamy taką namiastkę w Ikei tutaj <laughs> w Szwecji i widzimy, że jest no, na bogato.
Tak. No tak.
Szymon, jeszcze jedna rzecz Chciałam zapytać o Sylwestra i o petardy, o strzelanie. Jak to wygląda w Stanach, jak to wygląda w Szwecji? Pytam o te kraje, bo w nich właśnie mieszkałeś. No i pewnie też w innych krajach obchodziłeś Sylwestra i Nowy Rok, ale tutaj byłeś zżyty też ze społecznością lokalną. Jak to wyglądało? Jakie jest w ogóle podejście Amerykanów i Szwedów do fajerwerków?
To znaczy, jeśli chodzi o fajerwerki w Stanach, to na dużych imprezach są fajerwerki, ale ja z tego co pamiętam, to jeśli chodzi o takie petardy, które u nas gdzieś tam na jakichś straganach sprzedają, to takie hukowe, to jest taki chyba wymysł taki azjatycki, który do nas przyszedł. Pamiętam, jak kiedyś byłem na Sylwestra w Azji, na plaży, no to właśnie, no i tutaj kwestie wizualne versus ochrona środowiska. Jeśli chodzi o lampiony, które się puszcza tam właśnie tam do nieba, tam światełku do nieba czy coś, to oczywiście wizualnie to jest piękne, ale jak się zastanowisz, co się później z tym dzieje, albo że jest ryzyko pożaru i tak dalej, no to już nie jest takie piękne. I pamiętam, jak byliśmy właśnie na Sylwestra, to było tak niebezpiecznie, bo było tyle fajerwerków, było tyle tych petard, że ja to po prostu się bałem o życie, już nie tylko o zdrowie.
No i ważne, żeby pamiętać w takim razie, jeśli jeszcze są wśród nas osoby, które bawią się właśnie w petardy, w fajerwerki prywatnie, to warto, aby pamiętały, że potem trzeba to wszystko po prostu z ziemi pozbierać.
No to jest inna sprawa, wiesz, rano nawet czy jest śnieg, czy nie ma i po tych Sylwestrach to pisz, to jest jedno wielkie śmietnisko, no, to jest smutne.
Tak, i trzeba to jednak wszystko po sobie pozbierać, więc no, trzeba brać pod uwagę tych, którzy są obok nas, trzeba brać pod uwagę zwierzęta, no ale jeśli już musimy, jeśli już ktoś musi, no to warto chyba, żeby pamiętał, żeby pozbierać po sobie wszystkie te śmieci. No, dawajmy też dobry przykład naszym dzieciom po prostu, <laughs> najzwyczajniej w świecie.
No tak.
Dziękujemy za waszą uwagę. Śledźcie profil
Simon Says Recycling.
na Facebooku oraz na Instagramie. Podsyłajcie nam pytania i wasze wszelkie rozkminki. Będziemy na nie odpowiadać, a jak nie będziemy znali odpowiedzi, to się do tego po prostu przyznamy.
Dziękuję, pozdrawiam. Simon Says Recycling.
Czyli Szymon mówi recykling.